Witajcie, widzowie. Dzisiaj będziemy nabijać sobie rankedy. Rankedy, rankingowy tryb. Na pewno będziemy jeszcze sobie solo grali Melody. Melody. Bo ją sobie odblokowałem. Może sobie z kimś zagramy. Nie, dobra. Dobra, to gramy w tryb rankingowy, bo dobra nagroda i ten tryb, na który jeszcze nie grałem. Ciężkie basy. No, zobaczymy. Nagroda. Lubię nagrodę i grać jeszcze Melody. Rozumiecie? To jest potęga. Podjeżdżasz i uciekasz. Jak ty, mój mistrzu. A tak jak ty, mój mistrzu. Pa, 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 pa. No okej. Sorry, że się nie odzywam, ale skupiam się na grze. Więc mogę być cicho. Klonik! Dobra. Nie wiem, co ten gadżet robi. Mój kolega mi powiedział, że on jest lepszy niż ten drugi. Ajaja, jeden! Jedna gwiazdka jest. Nie tą emotkę użyłem. Dobra. Jest jeszcze to. Dobra. Jak wam się w ogóle podoba nowy sezon? Bo mi się jest dla mnie fajny. Nie wiem, czy go nie kupię. Też. Wpadajcie na mój film z poradnika, jak zainstalować chińskiego Brawla, jak chcecie mieć. Bo nagrałem poradnik. To jest Melody.
A napiszcie w ogóle w komentarzach, czy macie już Melody. Melody. Nie wiem, jak się mówi, sorry. I czy byście chcieli do niej hiperdoładowanie? Jakby było. I jakbyście stworzyli, jakbyście wy mogli stworzyć hiperdoładowanie do niej. Ja bym stworzył, że miałaby pewno więcej super ataków. To na pewno. No i żeby te super ataki coś więcej zadawały. Bo niestety teraz to... Dlaczego ja nie strzelałem? Aj, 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 aj. Dobra. Kurczę, no. Nie mogę. Serio, nie mogę, no. Nie mogę. To oj, oj, oj. Musi. No już się wystraszyłem. O, ha, jaki jestem debil. Jajaj! Ja! Jak blisko. Dobra. Chciałem dzisiaj nie nagrywać, jutro dwa nagrać, ale jednak zdecydowałem, że muszę nagrywać zawsze, codziennie, bo mam daily. To muszę chyba codziennie nagrywać. W ogóle napiszcie, czy mnie dobrze słychać. Bo ja nie wiem. Dobra, Stardrop. Ajajaj. Ale do Rico. Dobra, najpierw sobie tu. I uwaga, zostawcie teraz suba i lajka. Nie zostawiliście suba i lajka. No dobra. Jakie mamy misję? Zadaj obrażenia, solo. Ej, w dół. Ty, gramy w duo. Pewnie z botami będę grał. Aaaa! Dobra. Zostawcie suba i lajka, bo jest daily. Nie wiem, przez ile będzie ono trwało. Nie ustaliłem, ale będzie trochę trwało na pewno.
Dobra, to są bociki. Uuu. Ze mnie Skibidi Toilet. Co w moim teamie jest Edgar? <laughs> Musiałem, sorry. Tratata. Oho. Dobra, wygrana. I mam zabitych. No, 6. Dobra. W ogóle opuszczam ten klub. Dołączajcie do klubu, do którego ja zaraz dołączę. Dołączajcie do tego klubu, Koksy Skibidi Ty. Dołączajcie, bo to jest klub Geksu. I teraz też będzie to mój klub pewnie. Znaczy, no, można tak powiedzieć. Musiałem, sorry. Nie pytajcie, o co chodzi. Subskrybujcie kanał Geksu, który jest w opisie. Napiszcie, czy chcecie, z czego chcecie film następny. Piszcie, z czego chcecie następny film. No, z tego nagram. Bo ja nie wiem, z czego nagrać. Czy z chińskiego, czy z normalnego, czy może z Robloxa? Nie wiem. Wy zdecydujcie. Uuu, ale ze mnie Skibidi Toilet. Od razu. Nie no. Zabrał mi fraga. Oho, dobra. Dobra, gram z nim. Bo z nim się fajnie grało. Boję się, że zaraz już nie będę grał z botami.
O nie! Symod! Dobra. Nie! Dobra. <laughs> Okej. Trochę mi doszło. 10 gemów zawsze się przyda. Zbieram ponad 100 gemów, chcę zebrać. Dzięki, że zostawiliście tutaj. O, fajna ikonka. Ustawię ją sobie. Jest na serio bardzo ładna. O, to. Ja sobie na ulubioną postać ustawię, no. Melody jednak, bo teraz będę nią trochę grał. Jest mega na razie OP. Można się z nią nieźle bawić. Nią bardziej się nieźle bawić można. No, napiszcie, którą rangę mam dobić. Do 25. Wyższych to ja nie nabiję. No dobra. Aha, nutki też od tego się robią. To ja nawet nie wiedziałem. Tara. Toru! Tato! Ją to na S się. Jeju, po co ty pulta dawał? Dobra. Mam fraga. Dobra, ej, myślałem, że będzie trudniej z szelką. Dobra. Jeszcze jeden. Skupienie na maksa. O nie, no odrodziła się. Jest! Ja zabiłem! Co jest? Dobra, mi to tam pasuje.
Dobra. Dzisiaj chyba dobijamy te punkty mocy. Nie wiem, czy to dzisiaj nabijemy. Ale dobra, gramy następne. W ogóle jaki tryb mam grać, Melody? Pewnie na zadymę powiecie. Że ja nie umiem na zadymie grać. O, dwie Melody się spotkały. Dobra, to wygrana. Co jest? Mój mistrzu. Ha, wiedziałem! To było zbyt podejrzane. Ona się mnie boi. No, na spokojnie. Na spokojnie. Zaraz zrobimy tą misję na 1000 kredytów. Nie. XP. Expa? No, nie wiem. No i gramy w rankingowe. Do następnego rankingowego. Dobra. Ja nie mogę. Jak nie powiem kto. Ajajaj! Nie no, Pamka nie da rady. Dobra. Powstaje. Są w tych krzakach właśnie. Dwójkę.
Jednak ich nie ma tutaj w dwójkę. O, dobra. Jeszcze miałem ulty. Jeszcze dwie eliminacje. Dobra. Dobra. Okej, ale ze mnie skibidi toilet. Dobra. 3000. Oni gdzieś tutaj kampią. Tam są. Dobra, na spokojnie. Dobra, mamy 1000 expa. Nie wiem, na serio, co to. Dobra, i mamy punkty mocy i chyba ją sobie zupgrade'ujemy. Melody. A nie, bo mi tych brakuje. Dobra. Mamy teraz punkty mocy. Star drop. Ajajaj, punkty mocy cały czas. Ja bym chciał trochę zainwestować w nią. Ale na pewno nie gemy. Tak, ile mi brakuje postaci, żeby grać w diamencie? No, 5.
Teraz sobie zagramy trochę rankingowych do rankingowego. A może trochę więcej, ale mnie łokieć boli. Dobra. Bierz Shelly Sigma. Ale to będzie... O. Kieł. Dobra, kieł, ale bez hiperka! Nie! Okej, będzie trudno. Szkoda, że nie ma takiego gadżetu, że na przykład od razu masz jeden atak czy coś. To chyba będzie przegrana, wiecie? Jesteśmy bezradni. Na razie. Tu piperkę trzeba. Nie! Jak to możliwe? Tak mało mi brakuje. Nie! Co tu się stanęło? Mam, dobra. Spokojnie! Co ucieczka? Zabij, zabij. Nie! Tracę coś? Kurczę. O! Jeszcze ktoś Edgara weźmie. Uch. Aj, aj, aj. To co? Chyba wygrana. Innej... Oła, ale się walnąłem. No dobra, oni też mają mocny skład. Ja tylko se ładuję tego. Ulta i... Dobra, ale szybko.
Też trzeba coś... Ajajaj, zginąłem. Nie, nie, nie. Dobra, dobra. Spokojnie, oni sobie to zrobią. Tylko mi ulta trzeba. Oho, dobra. Dobrze. Dobra, no spokojnie. Taki mieliśmy skład, że bardzo już mi mało brakuje. Bo z jednej wygranej. Teraz musimy wygrać. Nagroda! Tym razem wygrywamy, bo biorę Emz. Emz na nagrodę jest o wiele lepsza według mnie. Nie. Bierz Shelly Sigma. Shelly Sigma. No Shelly Sigma. Nie może Shelly Sigmy. Jak to? Wybrał Shelly Sigma. To wywali? Nie, nie wywali. Uuu, ale z niego Skibidi Toilet. O nie, oni też wzięli Emz. Dobra, Skibidi Toilet. Ajajaj. Źle to zrobiłem. MZK! Co? Jak? Bra. Co? Nie. Nie, no tak się nie może skończyć. Napad.
Rano. Dobra, mamy dobry skład. Aby oni nie wybrali takiego mega dobrego. No, Dynamike by mógł być. No nie. To chyba mamy przegraną niestety. Ajajaj. Dobra, ale trochę poniszczyłem. Okej, dobra. Ja jeszcze. Ajajaj. Wygrywamy, wygrywamy to na razie. Tak jest. Jak? Tu były mocne problemy. Ajajaj! Ale mało brakuje. Dobra, otwieramy zaraz rankingowego. I chyba kończymy zaraz. Tym rankingowym. No, bierz tą koletkę. No joj, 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 joj. Dobra. Pra, krata, ta, ta. Uuu, Maripio. Dobra, mamy niby lepszy względem tego. Nie ten względ się liczy. Nie no.
Nie! Nie, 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 no nie. Jeju. A dlaczego moi nie umią grać? Nie no, grają lepiej ode mnie, ale... Tak! Nie tu emotkę nawet dałem, ale... Mamy! Gold trójka! Bardzo dobrze. Mamy rankingowego! Uwaga. Ej, dobra, fajne. Nie tu klikam, co się dzieje? Tutaj ten melody, albo nie, zamiast tego to. Okej, no. To tak, ja was żegnam. Dołączajcie do tego klubu. Macie tu znacznik klubu i nazwę. Dołączajcie, to jest Geksu. To i to są jego dwa drugie konta. Więc to są trzy konta Geksu, a to jest moje. 200 pucharków wymagane. A więc nara.